Dzisiaj mam okazję spać na materacu NeoLoft. NeoLoft jest to nowość od firmy Therm-a-rest. Therm-a-rest to chyba wszyscy wiedzą, jest to najbardziej znana firma produkująca materace. Właściwie powstała w 1972 i jest prekursorem materacy samopompujących, więc samo to już nam pokazuje, jak wielkie doświadczenie mają. W swoich materacach stosują też innowacyjne technologie, takie jak Wing Lock, czyli zawory, które są bardzo zaawansowane, umożliwiają bardzo szybkie pompowanie i spuszczanie powietrza. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o NeoLoft, jest to materac, który wygląda praktycznie jak łóżko i tak się też na nim śpi. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o tą noc, to tak naprawdę wyspałem się jak w domu, więc jeżeli jest dla kogoś ważna regeneracja, jeżeli ktoś robi na przykład długie marsze i chciałby się wysypiać, no to myślę, że ten materac to jest strzał w dziesiątkę. Tutaj widać tak naprawdę, jak gruby on jest, bardzo wygodnie się na nim śpi, a przy tym nadal jest kompaktowy, czyli po spakowaniu właściwie nie zabiera nam dużo miejsca w plecaku. Jeżeli chodzi właśnie o ten materac, czyli NeoLoft, tutaj została zastosowana technologia Twin Lock, czyli tak naprawdę mamy dwa zawory. Jeden służy do spuszczania powietrza, drugi do dmuchania materaca. I zobaczcie, tutaj zrobiłem takie porównanie Therm-a-rest kontra moja poduszka. Więc jak widzicie, materac jest bardzo kompaktowy, a podsumowując firmę Therm-a-rest, jest to firma z bardzo dużym doświadczeniem, stosująca ogrom nowoczesnych technologii w swoich materacach. Jeżeli chodzi o NeoLoft, to na pewno będzie to mój materac, który będę wybierał na wszystkie swoje wyprawy, bo jest po prostu idealny, jeżeli chodzi o regenerację.